Cześć, w tym tygodniu jeżdżę Seatem Leonem w wersji X-Perience. Właściwie to nie planowałem nagrywania offa z tego samochodu. Ten pomysł na offa urodził się sam. W zasadzie to naprowadzili na tego offa mnie znajomi, bo miałem kilka spotkań biznesowych, prywatnych i starałem się zabierać właśnie ten samochód z uwagi na to, że była to dla mnie niezła okazja, żeby sprawdzić, ile ten samochód pali w mieście, jak działają te wszystkie tempomaty, asystenci pasów ruchu i tak dalej. Przyjeżdżam na spotkanie i mnie pytają, no i co tam w tym tygodniu w redakcji, bo to już jakoś tak wszyscy wiedzą, że u nas się auta zmieniają, więc każdy facet oczywiście zapyta, no co, jakim autem akurat jeździcie teraz? No X-Perience, a przyjechałeś nim? No akurat przyjechałem, no to chodź pokażesz. No i oglądamy, oglądamy, wszyscy mówią, fajnie wygląda, naprawdę ciekawe jak na kombi, jeszcze podniesiony, w ogóle nie stracił proporcji i wygląda całkiem zgrabnie. No i na końcu pada sakramentalne pytanie, ile kosztuje? Ta mocniejsza wersja, którą teraz jeżdżę, czyli 184 konie, napęd na 4 koła, do tego automat, 130 tysięcy złotych. No i w tym momencie się zaczyna 130 tysięcy złotych za Seata? Przecież ja bym za te pieniądze, no i tu zaczyna się wyliczanka, ja bym za to kupił BMW, ja bym za to kupił Audi, ja bym za to kupił Volvo. A jak już powiem, że ten samochód, ten konkretny egzemplarz kosztuje 160 tysięcy złotych, dlatego że tu za 30 tysięcy złotych dokupiono różnych przyjemnych gadżetów, no to już w tym momencie padają słowa, że w życiu ktoś tu zwariował, że to w ogóle kompletnie nie ma sensu i tak dalej, i tak dalej. I właściwie po takim którymś spotkaniu, gdzie padały te same słowa, te same wnioski, doszedłem do wniosku, że czas coś powiedzieć na ten temat. 130 tysięcy złotych, niech będzie to punkt wyjścia. No chociaż od 113 powinniśmy zacząć, bo tam już dostajemy napęd na 4 koła, co nie jest oczywistością w wielu autach, które uważają się za terenowe w podstawowych <laughs> wersjach. Ale tak, 130 tysięcy złotych za najmocniejszy silnik, za oszczędny, szybki silnik, napęd na 4 koła i automatyczną skrzynię biegów. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No popatrzyłem na cennik Audi A4 Allroad. Teraz zrobiłem takie badanie, bo wczoraj nagrywałem test tego samochodu i akurat porównywałem to auto z autami tak jakby bardziej bezpośrednio konkurującymi w segmencie, więc nie badałem tego cennika, ale dzisiaj specjalnie sprawdziłem dwa samochody, które są wyżej. Są wyżej i do nich się właśnie odnoszą bardzo często głosy mówiące, że 130 tysięcy za Seata nie ma sensu. No więc Audi A4 Allroad i Volvo XC60. No i tak, Audi A4 Allroad zaczyna się od 170 tysięcy złotych. W tej cenie dostajemy przynajmniej napęd na 4 koła, to jest już dobrze, ale tylko manualną skrzynię biegów i 150-konny silnik diesla i jak to w markach premium, kierownicę i jak dobrze pójdzie, to nie korbotroniki. Natomiast cała reszta jest do dokupienia. Tu mamy wersję full wypas, jeszcze za 30 tysięcy dokupionych gadżetów, kosztuje to 160 i jeszcze 10 tysięcy wciąż płacimy mniej, a mamy Automat i mamy mocniejszy silnik. Jeśli zechcemy do Audi dokupić te gadżety, które tutaj są, dokupić automatyczną skrzynię biegów, no to okaże się, że to Audi będzie kosztowało już nie 170, tylko pewnie dobrze ponad 200 tysięcy złotych, bo jak parę gadżetów w Seacie potrafi kosztować 30, to znaczy, że w Audi to będzie kosztowało, jak dobrze pójdzie, 40 albo i 50. Ale przejdźmy jeszcze gdzie indziej, mianowicie do Volvo. Volvo XC60, samochód, który również kojarzy nam się z napędem na cztery koła, z wygodą, komfortem i luksusem. Kosztuje zaledwie 140 tysięcy złotych. No przecież to do tej za 130 wersji dopłacamy dychę i już mamy Volvo XC60. Mamy, ale z napędem na jedną oś, z manualną skrzynią biegów i ze 150-konnym silnikiem diesla. I to w podstawowej wersji, a więc też co nieco będzie do dokupienia. No więc pozostaje nam dokupić i kiedy zaczniemy dokupywać, to okazuje się, że z napędem na cztery koła łączy się już porównywalnej mocy silnik, bo 190 koni, ale wciąż bez automatu płacimy już 160 tysięcy złotych, więc tyle, co wciąż w przeciętnej wersji wyposażenia, tyle co już full wypas z 30 tysiącami w dodatkach z tym samochodem. Gdybyśmy chcieli dokupić jeszcze automat w Volvo XC60, to musimy już zapłacić 170 tysięcy złotych. Już nie będę kontynuował, bo to można opowiadać i przytoczyć tu kolejnych 5 przykładów i udowodnić, że wszystkie samochody typu BMW czy Mercedes są do kupienia za kwotę porównywalną z ceną tego samochodu, tylko że to będą kwoty, no owszem, porównywalne, ale samochody nie będą porównywalne, jeśli chodzi o wyposażenie, jeśli chodzi o ich możliwości. Nie będą porównywalne też znaczki i o to w tym wszystkim chodzi, dlatego że każdy decyduje sam, czy on woli mieć samochód z popularnego segmentu, oszczędzić jeszcze parędziesiąt tysięcy, mieć full wypas, mieć wszystko na pokładzie, co trzeba i cieszyć się samochodem, ale nie wozić dumnie znaczka Audi, czy też wozić dumnie znaczek Audi i albo wyskoczyć z dodatkowych 30, 40, 50 tysięcy złotych, albo też zadowolić się tylko napędem na przód jak w Volvo, czy też tylko 150-konnym silnikiem i manualną skrzynią biegów, przy czym dopłacając jeszcze całkiem sporo w Audi. Także ja już nie będę przeciągał tej swojej wypowiedzi. Powiem tylko na koniec, każdy decyduje sam. Ja, tak jak powiedziałem, ja wolę jeździć samochodem bardziej popularnym i mniejszym, ale dobrze wyposażonym, który dba o mnie, który ma mnóstwo systemów, który ma napęd na cztery, który komfortowo mnie wiezie przez takie jak dzisiaj korki tuż przed długim weekendem w Krakowie, niż jeździć autem z jakimś dobrze rozpoznawalnym znaczkiem na grillu, ale mieć manuala i napęd na jedną oś. Także wolę mniejsze, dobrze wyposażone niż większego golasa.